Witam Państwa bardzo serdecznie w drugiej części dzisiejszej porannej kawy. Witam serdecznie Pana starostę. Panie starosto, kontynuujemy ten wątek tej czwartej korzyści związanej z drogownictwem, czyli tego, co się udało zrobić w tej pierwszej kadencji. Chciałbym, żeby Pan dalej rozwinął ten wątek, czyli są to drogi i mosty, tak? Te tutaj inwestycje w tym zakresie. Co udało się w tym zakresie zrobić konkretnie?
Znaczy, nie chciałbym tak bardzo precyzyjnie wymieniać, ponieważ to są w niektórych punktach pewne takie bieżące potrzeby mieszkańców rozwiązywane, zaspokajane, dzięki czemu wzrasta poziom bezpieczeństwa publicznego, na przykład poprzez chodniki. Czasami w sposób drastyczny jest poprawa bezpieczeństwa publicznego przez chodnik rzędu 100-150 metrów, prawda? Ale ja pozwolę sobie pooperować pewnymi kategoriami generalnymi z pewnymi przypadkami. Proszę Państwa, jeżeli mówimy o czymś takim, że na terenie powiatu bocheńskiego w sposób znaczący wzrosła liczba zadań realizowanych na infrastrukturze drogowej, to ja powiem w ten sposób, że w roku 2008 liczba zadań w drogownictwie na drogach powiatowych zamyka się kwotą blisko 70 przedsięwzięć. 70 przedsięwzięć realizowanych za kwotę 13 milionów złotych, zadania inwestycyjne. To duże zadania inwestycyjne, ja mówię w sensie finansowym, ale
Czy to jest skok w stosunku do 2007 roku?
to jest skok w stosunku do 2007 roku, praktycznie rzecz biorąc o 100%.
A poprzednich lat tak samo?
Ja pomijam rok 2006, który charakteryzował się pewną specyfiką. To rok, w którym się odbywały również wybory samorządowe, ale to pewnie też pewna kumulacja różnych projektów realizowanych wcześniej przez samorząd powiatowy, ale powiem tak, dzisiaj to, o czym mówimy za rok 2008, kwota zarówno inwestycji, jak i skala tych przedsięwzięć, ich ilość, to jest bezsprzecznie niewystępująca do tej pory w powiecie bocheńskim. To nawet w stosunku do roku 2006 wzrost rzędu circa 30-40% nakładów inwestycyjnych. Ja nie wspomnę o latach zwykłych, normalnych, więc które nie będą dobrym punktem odniesienia.
Panie starosto, powiedział Pan, że poprawił Pan jakość funkcjonowania urzędu w pierwszej części porannej kawy. Wspomniał Pan o Wydziale Budownictwa. Czy okres wydawania decyzji, pozwoleń na budowę skrócił się w stosunku do tego poprzedniego okresu? Czym przejawia się ta lepsza jakość funkcjonowania tego Wydziału Architektury i Budownictwa, kluczowego wydziału z punktu widzenia interesu mieszkańców? Ludzie przyjeżdżają do miasta, przyjeżdżają, przepraszam, z zagranicy, przewożą pieniądze, chcą budować domy. To jest dla nich ważne, przyjeżdżają, chcą pewne sprawy załatwić szybko po prostu. Czy naprawdę szybciej dzisiaj można załatwić decyzję w Wydziale Budownictwa?
Myślę, że takie kryterium poprawy jakości pracy Wydziału Architektury i Budownictwa nie do końca jest kryterium wyłącznym.
Więc jakie jest Inne kryteria, które można oceniać.
W moim przekonaniu zarówno szybkość wydawania decyzji, jak i ich pewien dobry standard prawny chciałbym uniknąć i jest to przedmiotem moich bardzo częstych rozmów z dyrektorem Wydziału Budownictwa, sytuacji, gdzie starosta bocheński, Wydział Architektury i Budownictwa, dyrektor Wydziału Architektury i Budownictwa moglibyśmy być posądzeni o pewne pójście na skróty w przypadku wydawania decyzji administracyjnej z zakresu właśnie budowlanego. I to jest przedmiotem mojej dość rzetelnej troski. Nastąpiła tutaj bardzo ścisła współpraca pomiędzy Wydziałem Architektury i Budownictwa a Biurem Obsługi Prawnej utworzonym w Starostwie Powiatowym. No, myślę, że taka struktura bardzo dobrze, ta współpraca służy jakości decyzji administracyjnych. Szybkość, pewnie zawsze znajdą się osoby, które powiedzą wciąż za wolno. Ale jeżeli w sposób, powiedziałbym, taki pełnoprawny oczekujemy i czasami rygorystycznie oczekujemy tego, żeby zakres dokumentacji przedstawionych do podjęcia decyzji administracyjnej był pełny, kompletny i przygotowany rzetelnie. To może budzić czasami niezadowolenie, ale pójście na skróty nie jest dobrym rozwiązaniem w przypadku poważnych decyzji, które będą przez lata skutkowały dla mieszkańców, dla sąsiadów. Więc to kryterium jakości decyzji połączone z szybkością, ale i co też nie bez znaczenia, z otwartością na klienta, na osobę korzystającą z usług Wydziału Architektury i Budownictwa. Kładę na to duży nacisk, bo czasami można mieć dokumenty przygotowane w sposób nieprecyzyjny, ale dobra wola ze strony urzędnika, czasami nawet ten symboliczny uśmiech, pomaga przebrnąć przez te meandry prawa administracyjnego i z pewnością ten odbiór jest łatwiejszy.
Pomaga. Mhm. Panie starosto, czy gdyby sytuacja z panią Małgorzatą Szczeparą działa się dzisiaj ponownie, to ponownie zająłby pan w tej kwestii takie same stanowisko, jak zajął pan wówczas? Czy zachowałby się pan troszkę inaczej? No,
<clears throat> Ja skomentuję to w ten sposób. Pani Małgorzata była łaskawa sformułować pogląd.
że jest pan niedojrzałym politykiem.
Więc ja bym się nie chciał na temat dojrzałości, czy niedojrzałości, czy naddojrzałości pani Małgorzaty wypowiadać, chociaż jestem konsekwentnym zwolennikiem takiej tezy, że jeżeli panie i w sposób im absolutnie należny wywalczyły sobie równouprawnienie, to w sytuacjach, w których oczekują tego równouprawnienia i to równouprawnienie funkcjonuje, to nie może to być równouprawnienie selektywne, więc nie można wchodzić do polityki i następnie w sytuacjach konfrontacji politycznej, która jakby z założenia nie jest,
Wyciągać swoją kobiecość i machać nią, tak?
to dość drastyczne określenie, ja bym raczej wolał określenie takie, że no, nie można poprzez spódnicę definiować tego, że mi przysługują jakieś specjalne prawa w dyskusji.
Odniosła Odnosi pan takie wrażenie, że pani Małgorzata Szczepara oczekiwała jakiegoś specjalnego traktowania ze względu na to, że jest kobietą?
Szanuję panią. Szanuję panią Małgorzatę ze względu na pewien poziom kompetencji merytorycznych, które ona niewątpliwie posiada. Natomiast zarówno jej zachowania, charakteryzujące się dużym takim nasyceniem emocjonalnym podczas tej niełatwej przecież dla niej sytuacji, ale pewnie dla niej również. Zarówno wtedy te emocje, jak i późniejsze komentarze publiczne, no, w moim przekonaniu pokazują, że no ta dyskusja jakby była przemyślana jako właśnie nierównouprawniona. Ja przyjmuję z pokorą taką sytuację, w której kobieta, powołując się na takie specjalne względy, oczekuje lżejszego traktowania, dlatego proszę zwolnić mnie z komentowania tamtej sytuacji do tyłu. Myślę, że w tej naszej współpracy krótkotrwałej było kilka pozytywnych rzeczy i ja staram się o nich pamiętać.
Jakie to były?
Bez wątpienia sprawne przejęcie po panu Tadeuszu Lisie funkcji Powiatowego Rzecznika Praw Konsumenta, borykanie się przecież niełatwymi problemami, wyzwaniami, które są generowane przez zapotrzebowanie mieszkańców. To są czasami takie rzeczy, które bardziej wymagają poświęcenia 10 minut uważnej, rozważnej dyskusji niż podjęcia działań prawnych. I przez pewien okres czasu pani Małgorzata tą swoją misję realizowała w sposób należyty, co nie budziło wówczas z mojej strony żadnych, że tak powiem, negatywnych odbiorów, bo to było prawda.
Kończąc wątek pani Małgorzaty Szczepary, no jest tajemnicą Poliszynela to, że będzie z panem konkurować jakby przywództwo w Platformie tej lokalnej. Nie boi się pan tej konfrontacji?
Znaczy myślę, że jeżeli będzie ze mną konkurowała w takim tempie, w jakim konsekwentnie, jak rozumiem, realizuje swoją obietnicę już prawie pół roku zawiązania koła, nowego koła na terenie Bochni Platformy Obywatelskiej, to ja jestem spokojny o tą konkurencję. Wciąż czekam jako przewodniczący zarządu powiatowego Platformy, ale i też jako członek zarządu regionalnego Platformy na wniosek z odpowiednią liczbą osób, które zechcą wesprzeć tą misję pani Małgorzaty Szczepary, ponieważ Platforma Obywatelska jest otwarta absolutnie na nowych ludzi, nowe pomysły i dyskusję demokratyczną, dyskusję wewnętrzną. Czekam i czekam z niecierpliwością.
Żeby nie powiedzieć z utęsknieniem, tak?
Proszę wybaczyć, ale aż tak daleko się nie posunę.
To rozumiem. Panie starosto, kończąc tą drugą część, rozpocznijmy tylko jeszcze wątek, bardzo ważny wątek szpitala i uzyskanych pieniędzy, które udało się tej promesy. Na co te środki zostaną przeznaczone? Jak one będą wykorzystane?
No to jest tak naprawdę duże zadanie inwestycyjne, które było przedmiotem chociaż marzeń, z pewnością dyrektora szpitala, Wielu pracowników szpitala, wielu mieszkańców Bocheńszczyzny marzeń związanych z rozbudową szpitala. To jest kumulacja bardzo wielu różnych sytuacji, między innymi tego, że do roku 2012 bylibyśmy zmuszeni, w tym również samorząd powiatowy, do wyasygnowania kwoty blisko 30 milionów złotych na dostosowanie starego szpitala, starej części do wymogów unijnych, więc tak naprawdę staliśmy pod ścianą. I to oznacza przeniesienie znaczącej części usług ze starej części szpitala do nowej, bez wyłączenia ich z obiegu, czyli tak naprawdę po pierwsze mamy dalej odpowiedni poziom opieki medycznej realizowany dla mieszkańców powiatu bocheńskiego, po drugie nie tracimy kontraktacji z Narodowym Funduszem Zdrowia. To są bardzo ważne czynniki.
Panie starosto, skończymy ten wątek, bardzo fajnie, skończymy ten wątek szpitala, bo jest bardzo ważny jeszcze w trzeciej części. Także zapraszam Państwa do trzeciej części porannej kawy.